Witam serdecznie, kochani spod znaku Panny w tym czytaniu kart Tarota na dwa ważne P, czyli pracę i pieniądze do połowy bieżącego roku, czyli no praktycznie nadchodzące niecałe 3 miesiące. Zobaczymy najpierw, jak będzie się układało w waszej sytuacji zawodowej obecnej, tak, ale także zapytamy o możliwości, szanse i szanse do wzrostu, tak, i poprawy tej sytuacji, moi drodzy, na przestrzeni tych 3 miesięcy, więc to będzie najważniejsza część rozkładu dla osób, podejrzewam, które szukają pracy lub chcą ją zmienić. Potem zapytamy o sferę finansową, a także o jakieś możliwości z tym związane. Moi drogie panny, zanim przejdziemy do czytania, zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję, a my patrzymy, co się tutaj dzieje. I teraz tak, jeżeli chodzi o obecną sytuację, tak, czyli te nadchodzące miesiące w waszej pracy, moi drodzy, jeżeli macie jakieś obawy, czy ten czas będzie spokojny, czy tam się coś zmieni, czy coś złego ma nadejść, to nie powiedziałbym. Zupełnie bym nie powiedział niczego takiego. Fakt, mamy kartę cesarza i cesarz sugeruje, że będziecie mieli może troszkę większą odpowiedzialność narzuconą na was w tej kwestii może obowiązków, może zaczniecie nad jakimiś osobami teraz mieć, wiecie, no jakąś kuratelę, tak? Czy będziecie musieli no, dawać komuś rozkazy, no to chyba w wojsku bardziej rozkazy, polecenia służbowe, to się chyba w pracy tak nazywa, ale chodzi o to, że będzie więcej zależało od was. Będziecie czuli, że tego obowiązku jest troszkę więcej panny, więc może jakieś ważniejsze zadanie, może jakieś dodatkowe właśnie funkcje będziecie także pełnić. Ta karta wskazuje, że jeżeli już macie osoby no jakieś pod sobą, którym jesteście jakimś team liderem czy coś takiego, to też karta cesarza sugeruje, żebyście zwrócili bardziej uwagę na to, co te osoby robią. Ja nie mówię, że macie je kontrolować, że macie tam im wyliczać godziny i czas. Bardziej chodzi o to, że wy odpowiadacie za to, co one robią i musicie też dojrzeć tego, czy robią to tak, jak powinny, czy robią to dobrze, więc wiecie, tak troszkę Ufajcie, ufamy, ale sprawdzamy potem, szczególnie jeżeli jakiś ważny projekt dochodzi do finalizacji panny i trzeba go, wiecie, tam sklecić do końca, to lepiej potem samemu też to wszystko przejrzeć. Mamy czwórkę buław, bardzo pozytywna karta, więc w obecnej sytuacji będzie nawet taki moment, w którym będzie coś dobrego się działo, coś, co Was ucieszy. Czwórka buław mówi o takiej sytuacji konkretnej, w której jest powód do radości, tak? Jest powód do jakiegoś zadowolenia z tego, co się zrobiło, co się wydarzyło. To może być jakaś dobra zmiana, która się pojawia w pracy, nie ta polityczna, tylko taka właśnie w ramach waszej pracy zmiana, z którą będziecie się cieszyli. Może jest jakaś impreza zakładowa, na którą idziecie, to wtedy też możecie liczyć, że to będzie fajna zabawa i faktycznie wszystko się powiedzie. Będzie taki moment po prostu, w którym będziecie zadowoleni i naprawdę będzie to takie przyjemne. Mamy także kartę maga i karta maga daje takie ciekawe spostrzeżenie, że w tym miejscu faktycznie będziecie mogli wykazać się, chociaż nie chodzi o to, żeby po prostu wykazywać się przed zarządem czy coś takiego, czy przed przełożonym i żeby was tylko poklepał po ramieniu, to nie chodzi o coś takiego. Bardziej o to, że w tym wypadku będziecie mogli faktycznie się rozwinąć, tak? Czyli to jest dobre miejsce perspektywiczne. Czyli na przyszłość, jeżeli zostaniecie przez jakiś czas w tym miejscu, będzie możliwość osiągnięcia czegoś więcej, że będzie to coś dla Was dobrego. Tak więc, moi drodzy, jeżeli jesteście na początku swojej drogi w tej danej firmie i jeszcze nie macie sobie wyrobionego jakiegoś zdania, to dajcie temu miejscu pewną szansę. Także jeżeli obecnie dziwne rzeczy się dzieją w pracy przez ostatnie kilka miesięcy, może nie wygląda to jakoś super fajnie, panny, to dajcie temu chwilkę ucichnąć, to najwyraźniej w nadchodzących tych tygodniach, miesiącach się stanie i może w dalszej perspektywie będzie właśnie, otworzy się jakaś dodatkowa możliwość do rozwoju. I właśnie teraz sprawdzimy w kartach, sprawdzamy w kartach, jak taka możliwość do rozwoju by wyglądała, bo wydaje się, że ten nadchodzący czas jest sprzyjający temu, żeby podejmować takie bardziej ambitne działania, tak? I teraz wiecie, jeżeli jesteście w obecnym miejscu pracy i faktycznie chcecie może eksplorować te możliwości, które ono daje, to właśnie na ten wzrost mogą tu karty wskazywać, tak? Na to, że będzie teraz w tych nadchodzących tygodniach, miesiącach będzie możliwość, ale patrząc przez ten pryzmat, będzie możliwość, ale tylko do takiego zrobienia przygotowań do tego, żeby właśnie wzrosnąć. Czyli nie sądzę, nie spodziewałbym się, że będzie teraz możliwość od razu awansowania w tym czasie, tak? Czy uzyskania jakiejś wielkiej podwyżki, czy czegoś takiego. Karty raczej wskazują na to, że będziecie mogli, że zobaczycie, jakie są możliwości w dalszej przyszłości w tym miejscu i one będą już teraz Wam niejako objawione. Może ktoś Wam o nich powiedzieć, możecie sami się ich domyślić, tak? Możecie, nie wiem, wyczytać w korporacjach. Często zauważyłem, że są takie jakieś ścieżki kariery, które trzeba tam jakieś konkretne warunki sprawdzić, spełnić i wtedy liczyć na to właśnie, że się uda i możecie dostać wtedy można dostać jakiś awans czy coś takiego. Tutaj widać, że może jeszcze w tym czasie nie uda się zrobić takiego konkretnego kroku, ale zrobić już sobie, rozpisać plan, dowiedzieć się, jak by to wyglądało, może nawet pogadać ze swoim przełożonym, jak by właśnie wyglądało, jak ja bym chciał tutaj iść dalej w tym kierunku, co by trzeba było zrobić i jak to wygląda. I tutaj by wyglądało to całkiem optymistycznie, ale moi drodzy, jeżeli wy jesteście teraz w okresie poszukiwania pracy albo chęci, chcecie, planujecie zmianę pracy, to też ten czas nie jest zły, tak? Ten czas nie jest zły. Widzę, że w obecnym waszym miejscu pracy też nie będzie jakoś tam źle, nikt nie będzie wam robił jakichś wielkich przeszkód. To jest bardzo ważne też, jeżeli chcecie zmienić, pożegnać się z tym miejscem. Teraz obecnie jest na to dobry czas i ta karta Słońca nie tylko mówi o tym, że sam czas jest odpowiedni, ale że efekt, który zostanie osiągnięty, także będzie taki zadowalający. Z tym, że i tutaj karty mówią o takich dwóch sprawach. Pierwsza to jest, żeby bardzo dokładnie przygotować się do tego kroku, do poszukiwania. I moi drodzy, jeżeli teraz jesteście w etapie szukania pracy, to tu karty wskazują na to, żeby bardziej skupić się na jakości niż na ilości, tak? Że no okej, pewnie wysyłanie też zależy, jakiej branży pracujecie i pewnie to się też różni dość znacząco, ale w tym wypadku jest bardziej skupienie na tym, żeby wybrać opcje, które faktycznie są miejscami, w których byście chcieli pracować, niż żeby no, wysłać na tysiąc możliwości i wtedy Ewentualnie potem, wiecie, wybrać to, co wypłynie, tak? Karty także druga rzecz, którą tu mówią, że takie poszukiwanie właśnie, powiedzmy, że jakościowe, chociaż przyniesie fajny skutek, to będzie troszkę trwało. I w tym wypadku wydaje się, że to, no wiecie, nie spodziewajcie się, że to wydarzy się w przeciągu tygodnia, dwóch tygodni. Jeżeli już od dłuższego czasu szukacie, tak, i teraz nadal chcecie sprawdzić, no też trzeba było się przygotować. Podejrzewam, że nadal te najbliższe tygodnie nie będą, ale w ramach tego okresu do końca czerwca na pewno taka praca już będzie i też mówię, że ona będzie jakościowa, czyli to będzie panny coś takiego, no wiecie, w czym pewnie by się chciało zostać na dłużej. Zapytajmy teraz o aspekt finansowy. Najpierw po prostu, jak te finanse wyglądać będą w tych nadchodzących tygodniach, miesiącach, na co by tutaj zwrócić uwagę. Okej, moi drodzy, a także jeżeli planujecie jakieś przedsięwzięcia finansowe, jakieś konkretne kroki, macie plany, tak, chcecie sobie coś, nie wiem, wymieniacie samochód, chcecie wziąć na coś kredyt w tym czasie, to taki konkretny krok, co karty mają na ten temat do powiedzenia. Ale najpierw na temat samej sytuacji i powiem Wam tak, nie jest źle. Nie jest źle. Najwyraźniej pod tym względem finansowym sytuacja będzie wyglądała całkiem, całkiem okej, całkiem pozytywnie. As denarów mówi o tym, że nie będzie Wam specjalnie czegoś brakowało, a nawet będzie Wam jakaś kwota może być dana, tak? Więc może tutaj będzie jakiś, wiecie, nie wiem, mała premia czy coś takiego. Ten as denarów mówi o takich kwotach, które to nie jest coś, co odmienia nasze życie, tak? To nie jest coś takiego, że nagle już możemy sobie, wiecie, założyć szlafrok i budzić się o 11, nie? Codziennie, w dzień tygodnia powszedni, ale że jest dobrze, jest po prostu tak, że możemy sobie normalnie funkcjonować bez stresu większego, więc nawet ciekawie to wygląda, jeżeli faktycznie jesteście w troszkę takiej sytuacji, gdzie szukacie pracy, najwyraźniej to poszukiwanie nie będzie trwało aż tak długo, żeby Wam się wyczerpały środki, tak, żebyście nagle nie mieli za co żyć, co jest wielkim plusem. Mamy też dwa inne spostrzeżenia. Pierwsze jest takie pozytywne, bym powiedział. Karta Diabła sugeruje, że nie powinniście, znaczy nie musicie siebie ograniczać aż tak bardzo, tak? Okej, ja nie zachęcam teraz do wydawania pieniędzy na lewo i prawo, panny, tak? Ja nie mówię, że teraz macie sprzeniewierzać swoje środki, ale jeżeli narzucacie sobie jakiś wielki rygor, bo spodziewacie się najgorszego, no to niekoniecznie to jest najlepsza droga. Wydaje się, że macie właśnie tą taką troszkę tutaj możliwość poluzowania, tak, sobie swoich własnych narzucających się tych ograniczeń, tak, bo no najwyraźniej nie będzie źle. I też jest karta pustelnika. Karta pustelnika zdaje trochę inne spojrzenie, bo mówi o tym, że warto przeanalizować swoje wydatki i zobaczyć, bo prawdopodobnie okaże się coś, co jest niezoptymalizowane. Czyli jest coś, na co wydajecie pieniądze, a z tego nie korzystacie, jest coś, co opłacacie, a moglibyście zrobić o wiele taniej, tak? Więc pustelnik tutaj doradza zrobienie takiego wylistowania sobie, sprawdzenia, jak to wygląda i czy czegoś nie można by było na przykład z czegoś zrezygnować albo coś zmienić, żeby też te pieniądze nie wyciekały. To podejrzewam, że nie będzie jakaś olbrzymia zmiana, to podejrzewam, że to nie będą jakieś okropnie wielkie zaoszczędzone pieniądze, ale nadal, skoro karty o tym mówią, będą one znaczące. Na pewno też Wam powiem, że tutaj nie widzę niczego takiego, co by wskazywało na to, że pojawi się jakiś kryzys, że pojawi się jakiś wielki koszt. No skoro karty mówią, że można troszkę sobie poluzować, tak, to znaczy, że chyba nie będzie źle. Jeżeli, moi drodzy, planujecie jakiś krok finansowy, właśnie chcecie coś większego sprzedać, chcecie coś większego kupić, tutaj to widzę, że jest to bardzo, bardzo dobry czas na i ten pomysł, tak? Bo jeżeli macie już taki pomysł, <clears throat> to jest to też dobry pomysł zwyczajnie w świecie. Mamy kartę Słońca, która właśnie mówi o tym, że ten czas i okoliczności są temu sprzyjające. Jest siódemka pucharów, która mówi o dużej ilości możliwości, więc załóżmy, chcecie sprzedać swój samochód, tak? To będzie bardzo duże zainteresowanie. Jeżeli chcecie właśnie kupić, załóżmy, nieruchomość, to będzie całkiem dużo takich możliwości, opcji, które będą interesujące. Na pewno więcej niż jedna, nie? A czasami, wiecie, ta jedna wystarczy. Więc w tym wypadku na pewno nie będziecie mieli takiego problemu, że będzie jakiś zastój, że nic nie będzie, nie wiem, na rynku się ruszało i tak dalej, i tak dalej. Będą ogólnie te perspektywy będą obiecujące i na dobrych warunkach, nawet jeżeli, nie wiem, chcecie wziąć kredyt, tak, to widać, że będziecie mogli nie tylko, że jeden tam szemrany jakiś kredytodawca z budki pod mostem jest w stanie wam dać pieniądze, tutaj będzie większe pole do manewru, większe pole do popisu i też no, nie będzie to aż tak trudne. Szczególnie, że właśnie mamy trójkę pucharów jeszcze na koniec, która wskazuje na to, że ten wasz plan, jeżeli macie jakieś takie poważniejsze przedsięwzięcie przed sobą tej natury finansowej, Zakończy się pozytywnie, tak? Zakończy się takim miłym akcentem, z którego Wy będziecie zadowoleni, czyli jeżeli chcecie kupić sobie nowy samochód, to będziecie z niego zadowoleni, to droga nie będzie trudna do niego, żeby go uzyskać, nie będzie trzeba czekać, nie wiem, nie wiadomo ile. Tak więc tu tego typu rzeczy, jeżeli planujecie jakiś remont, to też minie całkiem, całkiem sprawnie, całkiem łatwo i będziecie mieli też pole do takiego, wiecie, tutaj zmieniania troszkę swoich planów i rozszerzenia albo ograniczenia ich, to w zależności od tego, czego potrzebujecie. Więc dobrze, panny, to jest rozkład dla Was na te bardzo materialne rzeczy, tak konkretnie przyziemne rzeczy. Jeżeli dotrwaliście do końca, nie zapomnijcie zostawić tego lajka, jeżeli tego nie zrobiliście. I mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!